Witam Państwa. Jesteśmy tym razem u Grześka w Nałęczowie, który już dłuższy czas kuruje się. Zdaje się, chyba w środę Grzegorz wyjeżdża stąd już, tak?
Tak, tak, już, już prawie trzy tygodnie tutaj spędziłem i w środę już, już wracam do Lublina, także na Boże Ciało już, już będę u siebie w Lublinie.
A, no widzisz. Jak się, Grzegorz, czujesz?
No, czuję się zasadniczo dobrze, bo, bo pomijając fakt, że przez ostatnie kilka dni wszystkim nam dokuczały silne upały, no i one tutaj każdemu dały
Wycisk.
wycisk, no, ale tak, to czuję się dobrze, chociaż jeszcze czeka mnie jedna e, operacja, bo jeszcze jednego stenta mają mi wstawiać po powrocie do Lublina, ale to, to chyba tak w połowie lipca. No i te, jeżeli chodzi o moje zdrowie, to tyle. A ten tutaj to jest Bolesław Prus, czyli Głowacki, który tutaj...
No to by, myślę, że jeszcze <laughs> nie trzeba ludziom mówić o tym.
A nie, nie, no nie jest podpisany, trzeba, niektórym trzeba mówić.
<laughs> No.
No on tutaj w, w Nałęczowie lubił spędzać, wygłaskany, ta, spędzać, spędzać wolny czas i jak również i Stefan Żeromski też tutaj miał swoją
Wygłaskany jest ponoć. No tutaj jest akurat jest mauzoleum jego syna Adama, tak, który zmarł w wieku, można powiedzieć tragicznie, bo zgasł w kwiecie wieku, osiemnaście lat miał, zdaje się.
na gruźlicę. Tak, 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 tak.
E, także to była, musiała być wielka, wielka tragedia. No, dzisiaj troszeczkę żeśmy pochodzili, e, próbowaliśmy coś zwiedzać. Jest pogoda, jest upał, ale nie jest taki straszny, bo jest jednak przewiew.
No dzisiaj już jeszcze lepiej. Wczoraj to byśmy nie pochodzili. Wczoraj była chyba naj, najgorszy dzień, jeżeli chodzi o upały.
Mhm.
No, co, ale co, co jeszcze warto podkreślić? Wczoraj też tutaj w Nałęczu został zaatakowany przez szarańcze, a konkretnie przez sektę Chojeckiego, bo właśnie natrafiłem, natrafiłem tutaj na ślady ich <laughs> działalności, bo też wszystkie kosze na śmiecie tutaj w parku i w centrum były zapchane ulotkami właśnie sekty.
No właśnie. No niestety, no. To, to, to trzeba się cieszyć, że kosze na śmiecie.
No tak, no, większość lądowało w koszach, ale prawdopodobnie część tych ulotek jednak ludzie brali, czytali. Być może kogoś uda im się tutaj do swojej sekty zyskać. No i to, to jest bolesne. A, a także widzę, że sekta też wyruszyła z bunkra w pole i tak jakby moim śladem idąc <laughs> zaatakowała wczoraj Nałęczów. No.
Bo my lat temu, Grzegorz, dwa, bodajże tutaj żeśmy przyjechali we wrześniu i żeśmy zrobili akt, akcję ulotkową, anty, antychojszytowską.
Mhm.
Oblepialiśmy cały, cały Nałęczów.
No tak, tak. Wtedy byliśmy u pana Krajskiego, który tutaj był, no, zdrowie i, i przeprowadziliśmy wtedy wywiad z nim, no i przy okazji akcję przeciwko sekcie.
Tak, tak. Leczył swoje zdrowie nadszarpnięte. Przy okazji zrobiliśmy ak- akcję ulotkową.
No proszę, tak to, tak to wygląda.
Grzegorz, tak chciałem się tutaj, wiesz, też widzowie się pytają przy takich filmach niezwiązanych tutaj z tematem Chojeckiego, czyli po prostu wnoszę to, że bardzo ich to ciekawi. No niestety ta, ta sprawa, bo, ale ta sprawa jeszcze będzie nierychliwa, bo bodajże w lipcu masz mieć właśnie tutaj, masz mieć robiony zabieg, jeszcze innego stenta mają ci, ci wszczepić, tak?
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Także to nie będzie jeszcze rychłe.
Szybko. No, no zobaczymy. Prokuratura usilnie stara się mnie przesłuchać, ale jak na razie bezskutecznie, no bo, no bo jestem tutaj.
Mhm.
Jak wrócę do Lublina, no to być może dostanę kolejne tam wezwanie na jakiś termin.
Mhm.
Jeżeli ten termin nie będzie kolidował z moim pobytem w szpitalu, no to, no to oczywiście się stawię, no i, i, i już w, ten, w tym momencie stanę się formalnie podejrzanym w sprawie, no i potem będą jakieś ci świadkowie przesłuchiwani, jakieś wnioski dowodowe będą składane, no i później przypuszczam, że to nie wcześniej niż, niż jesienią trafi do sądu.
Mhm. No tak, no.
No i w sądzie będzie się odbywał no, proces,
No czyli młyny y, sądu są, młyny sprawiedliwości są nierychliwe, ale na pewno będziesz, będziesz miał jednak y, tą rozprawę.
nie, czyli niesprawiedliwości. Tak. Mhm. Mhm.
Aha, to tak Grzegorz, co jeszcze chciałem się ciebie spytać, bo jeszcze jest ciekawa sprawa z panem Michalkiewiczem, to tylko możemy wspomnieć, że e, mm, będzie, będzie spotkanie z Michalkiewiczem, e, miało być w jednym miejscu, to już nie będziemy mówić e, jakim, e, miało być robione, tylko tymczasem się okazało, że po prostu, że nagle ni stąd, ni zowąd okazało się, że ma tam być remont, co jest sprawą wysoce podejrzaną, jako że wcześniej nie byliśmy o takim fakcie uprzedzeni, czy prawdopodobnie ktoś po prostu przedzwonił do kogoś i ten mu wydał dyspozycję, żeby, żeby te spotkanie, żeby, żeby po prostu nogę podstawił.
No będzie, będzie, będzie w Lublinie dwudziestego czwartego. Nic. Może tak było.
Nie będziemy mówili gdzie, bo, bo, bo po prostu wcześniej było wszystko w porządku i, i zresztą nie chcemy tworzyć nowego frontu walki.
Mhm.
W każdym razie spotkanie z panem Michalkiewiczem się odbędzie, czyli w następny poniedziałek, tak?
dwudziestego czwartego, tak, następny poniedziałek w e, motelu P Z Mot na ulicy Prusa w Lublinie.
Prusa, tak.
O, nomen omen Prusa tutaj przy Prusie siedzimy.
No, no właśnie, no właśnie, no.
I, i zapraszamy na godzinę siedemnastą, y, ulica Prusa trzy, y, motel Polskiego Związku Motorowego. Spotkanie z panem Stanisławem Michalkiewiczem. Na jaki temat? Przypomnij.
A temat jest arcyciekawy, bo to jest To oczywiście są roszczenia żydowskie.
Mhm.
I tak po prostu wyrażamy takie, wyrażamy takie przypuszczenia, że prawdopodobnie one będą spełniane po wyborach na jesieni, kiedy PiS już nie będzie musiała udawać jedynych defensorów Rzeczpospolitej.
No takie są obawy i, i tak należy uzasadnione, że, że, że tak się może stać, ale z drugiej strony no nie, jaka jest alternatywa?
I to są obawy jak najbardziej uzasadnione.
No gdyby, zakładając nawet, że Konfederacja czy zdobyłaby w tych nadchodzących wyborach pięć procent czy nawet dziesięć procent, co, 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 co daj Boże, no to też to jest za, zbyt mało, żeby zatrzymać te roszczenia, czy, czy w ogóle w jakiś istotny sposób skorygować politykę.
No to by było pięknie.
No po prostu niestety,
No to Grzegorz troszeczkę tutaj ludziom, pesymizmu troszeczkę ludziom, wiesz, z, zadajesz.
no może nie tyle pesymizmu, co, co realizmu, co realizmu, no bo nie, nie łudźmy się, że
No i... Czy wiesz, no po prostu jak będzie, no to my, to my Grzegorz nie wiemy, no.
w jednym jakimś takim rzutem na taśmę uda się odrobić to wszystko, co przez te lata poprzednie stracono.
No ale PiS miałby duży dyskomfort, bo wśród innych partii, które udają, że się nic nie dzieje, nie pisną ani słówkiem o tym, co, co, co tutaj, wiesz, wy, wy tego, wypominają PiSowi wszelkie niedociągnięcia prawdziwe i rzekome, a, a wiesz, w sprawie roszczeń żydowskich nabrali wodę w ust, milczą dziwnym trafem.
Tak. Milczą, no tak, no to oczywiście, no to oni, gdyby, gdyby oni wygrali wybory, no to przecież oni by w podskokach spełnili te żądania prawdopodobnie jeszcze rychliwiej niż PiS, ale no, wydaje mi się, że, że jednak wybory wygra PiS, no i jak się uda, no to no może będzie Konfederacja również reprezentowana i będzie patrzyła na ręce władzy.
To to są partie, które, no wiadomo przecież. No, no raczej tak. Ale wiesz, Grzegorz, powinna być jednak jakaś partia opozycyjna, bo, bo, bo PiSowi znacznie gorzej by było to przeprowadzić.
Autentycznie, no musi być, oczywiście, oczywiście.
Mieliby, może powiedzieć, mieliby duży dyskomfort psychiczny, przynajmniej ci y, zwykli członkowie PiSu, którzy dalej wierzą Jarosławowi Kaczyńskiemu. Nie to, że są, że są zaprzedani, bo to tam w tym PiSie jest dużo jeszcze ludzi jest uczciwych.
Jest dużo ludzi uczciwych, tak, oczywiście, że tak.
Natomiast jeżeli tam będą tylko partie, partie, partie zdrady i, za, i zaprzaństwa i płomieni obrońcy interesu narodowego, który wyraża się tylko w słownych deklaracjach, no to to PiS będzie mógł wszystko zrobić.
No tak, dlatego, dlatego musimy w tych wyborach, mimo niepowodzeń w wyborach do parlamentu, a tak niewiele w sumie zabrakło, no, zrobić jeszcze więcej, żeby, żeby ten, tą barierę pięciu procent przekroczyć, a nawet jakby się dało, to większy, o, o więcej powalczyć.
Mhm.
No, Musimy pamiętać też o tym, że mimo wszystko PiS złożyło ustne, co prawda, i przyrzeczenia, że nie odda
Ani guzika nie odda.
ani guzika. No i, i, i musimy to, tą sprawę cały czas nagłaśniać, żeby nie zapomnieli o tych, o tych rzucanych deklaracjach.
A tymczasem, tymczasem całą Polskę. W deklaracjach. Tak.
A jak przyszło do czynu, jak była możliwość usta- uchwalenia ustawy, która by formalnie tutaj broniła interesu polskiego w tym sensie, że wszystkie osoby, które by się ośmieliły takiego,
To mówisz o tym I P N?
nie, tego, to, to, tego co, co, co Michalkiewicz proponował, a co, a co Rzymkowski ich negocjacji, tak, że pod, pod groźbą kary.
Aha, ja wiem, tak, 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 wiem o co chodzi, tak. Zabraniający wszelkich, wszelkich negocjacji, negocjacji w tej sprawie roszczeń, w sprawie zwrotu tak zwanego majątku żydowskiego.
No to, to oni tutaj to, tą sprawę ominęli, a nic nie wskazuje na to, żeby, żeby teraz w najbliższym czasie była szansa na uchwalenie takiego prawa.
No tak.
Więc no, musimy być bardzo czujni, bardzo czujni. Ja, ja się spodziewam, zresztą tak się zastanawialiśmy wielokrotnie, w jakiej formie to PiS może zrobić. No, wydaje mi się, że, że pod pretekstem ustawy reprywatyzacyjnej. To tam może być w tej ustawie, która będzie prawdopodobnie wcześniej czy później procedowana, może go znaleźć się właśnie takie furtki, przez które ten przemysł Holokaustu będzie chciał
Mhm. Wyssać.
wyssać mienie tak zwane bezspadkowe. No bo co do samej zasady reprywatyzacji, czyli zwrotu zagrabionej przez komunistów własności, no tutaj nie ma sprzeciwu. To jest, to już dawno należało zrobić.
trzydzieści lat temu.
W te, u zarania tak zwanej trzeciej Rzeczypospolitej.
Tak. Demokracji tak zwanej.
Nie zrobiono tego z różnych względów. Oczywiście niektóre osoby odzyskiwały ten majątek na drodze procesów i, i tak dalej, żmudnych, ale, ale w tym, w tym wypadku chodzi o, przede wszystkim o zwrot własności takiej podworskiej na przykład, bo według tego prawa z tysiąc czterysta czterdziestego czwartego roku, prawa, prawa bezprawia, czyli tego, co P K W N narzucił, no, tam wywłaszczeniu podlegały majątki do powyżej pewnego obszaru i właściwie te dwory czy tak zwane resztówki powinny być w rękach ich właścicieli.
Żmudnych często. Mhm. No tak. P K W N, a no tak. Powyżej jakiegoś tam y, obszaru.
No a w praktyce tak nie było, tylko zabierano wszystko, tych ludzi wyrzucano dosłownie, nawet nie tylko z tego zajmowanego dworku, ale też musiał opuścić nawet powiat, nawet na terenie tego powiatu nie, nie mógł zamieszkać, żeby, żeby tam nie, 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 nie stwarzać żadnych takich precedensów i, i, i właśnie ci ludzie teraz będą mogli przynajmniej część
Mhm. Czy niby, czy tak pod, pod, pod niby słusznym, y, y, słusznym pretekstem po prostu może się odbyć grabież Polski.
tego odzyskać. No to właśnie trzeba bardzo się przyglądać tej, tej, tej ustawie, bo, no bo tutaj, tutaj może być jakiś, jakiś pozór, bo, bo o co chodzi?
Na ręce. Mhm.
No chodzi o to, że Żydzi, żeby zawładnąć tym majątkiem tak zwanym bezspadkowym, muszą jednak mieć jakiś pozór prawny i, i to ten pozór prawny musi stworzyć obecny Sejm.
Pozór jakiś stworzyć.
No, bez tego się nie da te, tego transferu dokonać. I, i, i teraz, teraz tylko pytanie, w jaki sposób będą, będą próbowali tej, tej sztuczki dokonać.
No, znajdą jakiś sposób na pewno. No to nic, na, na tyle, na tym, na tym skończymy. To do sprawy będziemy jeszcze wracali. Niejednokrotnie podejrzewam. I tak będziemy jeszcze chcieli, żeby pana Stanisława, jak będzie oczywiście mógł, zaprosić jeszcze tuż przed wyborami do, do Sejmu, bo to trzeba będzie ludziom jednak przypomnieć.
No ja chciałem też pana Stanisława zgłosić jako świadka w tej mojej sprawie z Chojeckim, no bo przecież chodzi o to, o to że on, sekta, jak, wie, jak państwo wiecie, no modliła się o jego śmierć bądź chorobę.
Aha.
No i, i, i jak twierdzi właśnie ten obłąkany człowiek, przywódca tej sekty, no wymodliła skutecznie, bo pan Stanisław, jak wiemy, miał <laughs> zawał serca i, i przez kilka miesięcy był wyłączony z życia, a wcześniej jeszcze stwierdzili, że wymodlili śmierć to naszego arcybiskupa Życińskiego, więc, więc tutaj na tę okoliczność chciałbym, żeby Wysoki Sąd wysłuchał właśnie tej, tej, tego, co pan Stanisław ma do powiedzenia na temat działalności sekty Pawła Chojeckiego.
Mhm. No to na tym kończymy, Grzegorz.
Dziękuję.
Na razie.